Cześć, witajcie. Proponuję, abyśmy się wsłuchali, a potem może nawet nauczyli takiej bardzo przyjaznej piosenki na jesień, znakomicie się nadaje. Nosi tytuł Już po sezonie. Jestem autorką słów i muzyki do tej piosenki. Jest to piosenka z repertuaru dwóch chyba znanych Wam zespołów, Do góry dnem ze Szczecina i zespołu Wyspa z Ostrowa Wielkopolskiego. Piosenka to taki mikroświat. Zazwyczaj posiada jakiś wstęp, zwrotki, refreny, które się powtarzają i ta cała opowieść dąży do jakiejś ładnej puenty. Ja się trochę pobawiłam tekstem i przygotowałam taką niespodziankę w refrenie, którą rzadko stosuję. Mianowicie pojawia się zupełnie bezpretensjonalne la la la, ale nie bez powodu się tam pojawia. Po pierwsze, łatwo to zaśpiewać wspólnie, nawet nie znając całego tekstu. A po drugie, jest tam pewna zabawa słowna, z którą się za chwilę zapoznacie. Używam przy prezentowaniu tej piosenki kapodastra. To jest takie urządzenie, które skraca nieco gryf i wtedy mogę dopasować sobie tonację do mojej skali głosu. Ale będę Wam tłumaczyła, jak grać tę piosenkę, posługując się znanymi, najprostszymi akordami. I tak zaczynam, używając tego kapodastra oczywiście, czyli gram w innej tonacji niż C-dur. I to nie jest C-dur, tylko akord z takim dodatkiem, który ten dodatek na drugiej stronie od dołu, czyli strunie H, przyciskam małym palcem, uzyskując w ten sposób takie oto brzmienie. I to jest początek naszej piosenki. Nie śpiewam od razu, tylko melorecytuję. Mówię ci, zmieniam akord. Nadciąga jesień, już dymy płyną z ogrodu sąsiada. Wchodzę w F-dur, mapkę bezdroży, G-dur. Zapakuj w kieszeń, F-dur. Chodź na spacer, dopóki nie pada, G6. I wchodzę w refren. La, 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 już po sezonie, la, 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 lata już koniec, ale la, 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 pięknie jest. Zauważyliście, że używam wciąż tych samych akordów, czyli nie ma tu wielkiej trudności. Zaczynam od tego C z dodatkiem, przechodzę sobie w nieznany mi bliżej akord, ale ładnie brzmi. Powtarzam ten układ. Wchodzę w F-dur, G-dur, I to jest ozdoba całego refrenu. Przechodzę do zwrotki w tonacji minorowej, ale nie bardzo smutnej, raczej takiej refleksyjnej, nostalgicznej i zaczynam od akordu e-moll. Przechodzę później sobie w a-moll, powtarzam układ e-moll, a-moll, wchodzę w F-dur i G-dur. I powtarzam cały układ e-moll, a-moll, e-moll, a-moll, F-dur, G-dur. Z tekstem będzie to wyglądało tak. Niechaj nawet mały deszcz, albo nawet większy wiatr cię nie przeraża. Przecież wszystko to, co znasz, ciągle zmienia swoją twarz. Więc nie przesadzaj, z domu wyjdź, przecież jeszcze dobrą szansę masz. Może jeszcze raz, ale włożę sobie okulary, <laughs> tak żeby nie pomylić tekstu. Niechaj nawet mały deszcz, albo nawet większy wiatr cię nie przeraża. Przecież wszystko to, co masz, nie, przecież wszystko to, co znasz, ciągle zmienia swoją twarz, więc nie przesadzaj, z domu wyjdź, jeszcze całkiem dobrą szansę masz. I wchodzimy w refren. Mówię ci, nadciąga jesień, już dymy płyną z ogrodów sąsiada. Mapkę bezdroży zapakuj w kieszeń, chodź na spacer, dopóki nie pada. Tutaj sobie przekładamy między zwrotką a refrenem akord G6. La, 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 już po sezonie, la, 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 lata już koniec, ale la, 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 pięknie jest. I powtarzamy tę część. La, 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 już po sezonie, la, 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 lata już koniec, ale la, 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 pięknie jest. Powinnam jeszcze wytłumaczyć, jak pracuje moja prawa ręka. Bardzo się nie napracuję przy tej piosence, ponieważ ja sobie tylko akompaniuję, nie gram żadnych solówek, bo to zostawiam innym instrumentom, żeby ozdobili całość jakąś ładną linią. Więc bardzo prosto uderzam w struny, licząc sobie, taktując sobie na 6 ósmych, czyli taki jakby walc. Piosenka bardzo przyjemna do pobujania się i podchwycenia tego bardzo prostego, przyjaznego rytmu. Czyli uderzam w ten sposób. Prawa ręka teraz pracuje.
Czyli uderzam z góry, raz, na raz uderzam z góry, potem idę od dołu, trącając struny i jeszcze dwa razy uderzam z góry we wszystkie struny naraz. I w większym tempie wygląda to tak, brzmi to tak. Naprawdę jest to nietrudna rzecz i myślę, że jeśli zaczniemy od bardzo wolnego tempa, a potem nabierzemy takiego tempa, jakie nam najbardziej odpowiada, to będzie to, o co chodzi.